Cześć! Ponownie spotykamy się w akcji Kopernik w domu. Dzisiaj chciałam Wam zaproponować zrobienie atramentu sympatycznego i napisanie nim jakiejś zakodowanej wiadomości. Na czym będzie ta zakodowaność polegać? No to się zaraz dowiecie. Przygotujcie sobie kartkę papieru, patyczek higieniczny i odrobinę soku z cytryny. Kiedy już to mamy, to trzeba coś narysować albo napisać. Moja wiadomość wygląda w ten sposób. No cóż, raczej jest ciężka do odczytania. Żeby ją odczytać, trzeba poczekać chwilę, aż sok z cytryny wyschnie. No dobrze, minęło piętnaście minut i moja wiadomość wyschła. Nadal zupełnie nie widać, co na niej napisałam. Żeby ją odszyfrować, będzie nam potrzebne żelazko. Jeżeli na co dzień go nie używacie, to poproście kogoś dorosłego, żeby pomógł odszyfrować waszą wiadomość. No to co? Trzeba ją po prostu wyprasować. Moja wiadomość już się odszyfrowała, a my chętnie zobaczymy w komentarzach wasze odszyfrowane wiadomości i rysunki. Trzymajcie się!